Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek serii Medieval Dynasty. Jak widzicie, mamy tutaj już piękną zimę i w związku z tym zastanawiałem się, czy moi osadnicy będą tutaj mieli jakieś oczekiwania w stosunku do mnie, jeżeli chodzi o odzież, ale proszę bardzo, jak tutaj mój osadnik pięknie przygotowany, nawet lepiej do zimy jest przygotowany, bo ma fajne rękawice, ja natomiast nie mam takich rękawic, a tutaj... Zaraz zobaczymy, jak tutaj, no też jest przygotowana nieźle, tak więc dobra, spoko. Automatycznie ogarniałem takie rzeczy, bo już się zastanawiałem, czy ja czasami nie będę im musiał takich ubrań kupić, a to by dosyć dużo kosztowało. I tak sobie myślałem, może <laughs> będzie trzeba poczekać z tą większą ilością osadników, bo dzisiaj właśnie chciałbym po prostu przebiec się troszeczkę po mapie. W tym sensie, że odwiedzić południowe miejscowości, w których nigdy jeszcze nie byłem. Nie byłem tutaj, w tej miejscowości, tej i tej. One są dosyć daleko ode mnie. Tak więc to południowe, to są jakieś góry, tak więc może być dosyć ciekawie. Tutaj to wszystko jest ładnie zwiedziłem. Chyba nie byłem nigdy w Borowie. Tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien. W każdym razie chodzi o to, żeby poszukać sobie ludzi, osadników, którzy mają dosyć wysokie te statystyki. Bo generalnie w każdej miejscowości znajdę trzech pracowników, ale trzech byle jakich pracowników. A jeżeli masz możliwość znalezienia jakiejś perły w oborniku, <laughs> się tak wyrażę, no to poszukaj tych pereł. No i zimowa pora, wydaje mi się, do tych rzeczy jest dobra. Dobrze, teraz tak, sobie sprawdzę, jak tutaj jest z poziomem zgnilizny. <laughs> Nawóz jest, dobra, spoko. Ostatniego dnia jesieni właśnie tutaj ogarniałem tutaj te pola, nawoziłem i tak dalej, tak więc musiałem jeszcze kupić nasiona żyta. No i zobaczcie, jak to ładnie wygląda teraz tutaj wszystko. Tak więc spoko. Dobra, zanim tam zaczniemy poszukiwać tych osadników, to jeszcze wiecie co? Będę musiał ogarnąć troszeczkę rzeczy na wymianę, nie? A więc tak, scyzoryki, coś tego jest... Dobra, tutaj takie droższe rzeczy trzymam u siebie. Kamienną... Aha, właśnie, weźmiemy może sobie żelazną siekierę, bo nie będziemy teoretycznie jak gdyby... Nie będę chciał jak gdyby polować. Ej, widzę, że już te wszystkie... Nie, jest trochę kamiennych noży. Nie będę chciał polować, ale jak coś, wiecie, nawinie się, no to oczywiście upolujemy. Zresztą chyba tą kamienną siekierę, nie, kamienną strzałę. A gdzie są te strzały zatrute? Czy ja mam je? Dobra, mam. Dobra, spoko. To mi wystarczą. Nic więcej nie będę brał. Brązową siekierę ewentualnie mógłbym sprzedać, bo mam żelazną. I one są drogie. Tak więc to też wrzucimy sobie. No i to chyba nic tutaj więcej nie bierzemy. Jeszcze kamienne noże standardowo, ale jest ich mało. Może po drodze gdzieś tam coś skraftujemy. Tak więc będziemy lecieli na lekko, to szybciej może dobiegniemy, bo jednak ten dystans jest dosyć duży. Tak mi się wydaje, że tutaj może być... A, jeszcze coś na przegryzienie, bo tutaj wypadałoby coś sobie wziąć, bo zimową porą ciężko. No, ewentualnie może jakiegoś tam królika upolować sobie, to też jest jakiś pomysł. Dobra, tak więc wiecie, jaki jest mój plan. Dzisiaj po prostu chcę znaleźć następnych osadników. I to takich osadników, którzy mają odpowiednio wysokie te punkty w rozwoju. Dobra. Bo już mam tutaj dużo, o, właśnie zgubiłem się, dużo domów mam, dużo zakładów pracy powiedzmy, ale takich średniowiecznych zakładów pracy, tylko nie mam pracowników, znaczy się osadników, dobra, <laughs> żeby nie było. Tak więc lecimy sobie, ja to spróbuję sobie pomarkować, nie wiem czy wpław, nie, idealnie będziemy tak biegli. Dobrze, tutaj sobie zaznaczymy ten teren. I pierwszy to jest właśnie, gdzie jest ta znacznik? A, czyli idealnie na wprost. Będę biegł tak wzdłuż jeziora. Tu oczywiście nie, w sumie to powinienem się trzymać dróg, bo tu będę biegł takimi drogami, którymi jeszcze wcześniej chyba nie miałem, chyba nigdy nie spacerowałem, że się tak wyrażę. Tak więc jest szansa, że coś też znajdziemy ciekawego, nie? No i też odkryjemy te różne tereny. Właśnie ten teren południowy jest dla mnie dosyć, południowe kraje, tak? Jest dosyć ciekawy. Zobaczcie, pole kamieni. Elegancko to wygląda. Zimową porą od razu widać te kamienie, nie? No bo nie ma trawy, tak więc widać od razu takie rzeczy. No i być może coś zapolujemy, ale polowanie to jest, no, jak ewentualnie coś dużego z drogi znajdziemy, no to od razu można coś tam ustrzelić, ale niekoniecznie. O, jest bielik. Nie wiem w ogóle, co z tego bielika można by dostać. Upolować go? Chyba najlepiej z łuku można by do niego strzelić, tylko należałoby podejść do niego. No i proszę bardzo. Pierwsze coś, co się tutaj przewróciło. Co to jest? Kamień. Dobra, weźmiemy ten kamień, może sobie coś tam zrobimy. Dobra, kamień. Ruda żelaza i kilof. I tu jeszcze jest kamień. Dobra, teraz jakiś tam trzeba by... O. Dobra, i to chyba wszystko, nic więcej nie ma. Dobrze, że jestem taki prawie, znaczy pusty w tym sensie, że nie mam za dużo rzeczy, to mogłem wziąć to wszystko. No akurat ta ruda żelaza to jest jedna ciekawa rzecz. To jest chyba w kontekście, nie wiem, co tutaj huta się robi, czy coś takiego? Nie wiem, jak to może tu wyglądać. A dobra, nie będziemy teraz sprawdzali, bo już chciałem sprawdzać, jaki to budynek odpowiada, czy już mam go w ogóle możliwość postawienia takiego budynku. I znowu pole kamieniowe, więc w sumie spoko. Odkryto miejsce występowania jastrząb. Dobra, wiem, i też i królik. No a z tymi królikami to wiecie, jest ich tak dużo, że nawet mnie nie interesują. O, proszę bardzo, mam. Wow, łuk. I to jeszcze chyba lepszy łuk niż ja mam. Więc w sumie i on jest drogi, ten łuk. No dobra, następnym duża paczka. Futro, solone mięso. Solone mięso jest dosyć ciekawe. Oczywiście można zjeść, ale później się pić chce. To jest ciekawy motyw. Zauważyłem również taką ciekawą rzecz. Wow, kamienna strzała. Spoko, coś tu mamy jeszcze. O, tu jeszcze jest jedna. Tak więc elegancko. I to chyba wszystko. Dobra. Czyli teraz w tryb szperacza przechodzimy i biegniemy sobie. Tylko, czy ja czasami nie zgubiłem kierunków? Stamtąd przyszedłem. A, dobrze. Dobra, do niebieskiego znacznika. Zresztą tutaj leśnica. Dobra, do leśnicy biegniemy. Zresztą już widzimy leśnicę. No i teraz tak. Co w tej leśnicy? W sumie można by wziąć jeszcze trochę tych patyków i skraftować sobie i zrobić te nożyki, bo pieniądze zawsze się tutaj przydadzą. Jak najbardziej. Ale to na razie szybkim truchtem. Szybkim truchtem. I teraz tak. Co tutaj możemy? O, najpierw sobie sprawdzimy. Pierwsza rzecz. Sprawdzamy sobie talenta. A tutaj jest na poziomie 2. Szukam takich właśnie na poziomie 3 raczej. Ten jest też na poziomie 2. Trochę tak słabawo. A ta? Modli Boga. Uwaga, modli Boga sprawdzamy. Powiem wam, że jest spoko. Dobra. Ona będzie w rolnictwie. Spoko, dobra. Tak więc znalazłem pierwszą osobę.
Nice to meet you.
Tylko tak, mogę w czymś pomóc, ale wiek 15 lat. To ja nie wiem, czy ja mogę z 15 lat to ja nie wiem. To trzeba ojca by się zapytać.
See you later.
A nie, to ten chyba Czesiek, nie. Zaraz zobaczymy. Już nie wiem, z kim tutaj rozmawiam.
How is life treating you?
A nie, 25 lat. Bo aż się zdziwiłem, bo mówię, to ten mały taki obok, co tam gruszkę teraz chrupie, to taki mniejszy jest, nie? Dobra, aż się zdziwiłem, dobra. Tworzę nową osadę, bez... Zobaczymy, czy coś takiego? Dobra, spoko. Świetnie. I od razu ją przypiszemy do domku. Na razie jej damy, nie będziemy dawali jej pracy. Na razie nie. Chociaż ja wiem.
Dobra, gdzie to jest? Zarządzanie, tak? I modli Boga. Dobra, świetnie. Modli Boga będzie mieszkała... Tylko tak, przypiszemy jej dom. Tylko nie wiem, który. Prosty dom. Mały prosty dom. A prosty dom to jest ten koło... Mały prosty dom to jest ten, który wybudowałem. Dobra, później to się wszystko pozamienia. Na razie ją przypiszemy tylko tutaj, żeby było po prostu. Bo mamy 3 domki. Mały prosty dom. Nie wiem, gdzie to jest. Który to jest już. W sumie tutaj można by byłoby poopisywać te domy. Zresztą ktoś napisał mi w komentarzu, że można nazwać każdy taki dom. I tak chyba będziemy robić.
Ah, a newcomer.
Dobra, sprzedamy tutaj.
Pleasure. Let me show you my wares.
A, proszę bardzo, sztabka cyny i takie rzeczy. To dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć, bo to nie jest daleko. Dobra, tak więc sprzedajemy sobie. Mam nadzieję, że tam modli Boga dojdzie. <laughs> I ją wilki nie rozszarpią. Dobra, sprzedamy za 200. I tutaj miałem jeszcze jakieś rzeczy. O właśnie, łuk. Ja mam taki łuk. Ale on nie jest drogi. Dobra, no dobra. Żelazna siekiera. I to chyba wszystko na razie. Drewniany młotek sprzedamy, bo nie będę budował, a tylko biegam z nim. No i brązową siekierę też. O, tak więc chyba to wszystko jak na razie. Dobra. A jeszcze ten kilof.
To meet you.
Dobra, na razie to tylko tyle.
It was nice seeing you.
Nic nie chcę. Lecimy do następnego punktu. Może coś po drodze znajdziemy. Czyli tutaj... Fajnie, czyli mam następną panią, która ma dosyć ciekawe statystyki. Może ona ma 25 lat. To jest istotne, ponieważ chyba tam 5 lat różnicy może być między kobietą a mężczyzną, aby tam był jakiś związek się utworzył między nimi. Z tego, co wyczytałem. Tak więc zobaczymy. Dobra, lecimy sobie teraz do następnej miejscowości. No i będę się starał tutaj. Tu jest jakaś dróżka, coś tego, coś wyciekło. <laughs> Dobra, lecimy sobie dalej. Mało zwierząt jest. O, powiedziałem, że mało zwierząt i proszę bardzo. Nie, nie będziemy polować. No chyba, że wyciągnę łuk. A nie, dobra. Ucieka, ucieka. O. A już chciałem zapolować, ale proszę bardzo, mamy... O, tutaj to się zarobi, człowiek. Tutaj można zarobić. To są alkohole dosyć drogie. Zastanawiam się, jak ja to będę... Czy będzie później możliwość, żebym ja sam coś takiego sobie wymyślał i zrobił. Zobaczcie, ile to kosztuje, będzie kosztowało. O, sadzonka jabłoni, to jest fajne. W następnym roku już będę chciał coś z sadownictwem uderzyć też. Tak eksperymentalnie, gdzieś koło domu coś tam posadzić. Tak więc, żeby była O! Ale jazda! Ty, ale to wygląda fajnie, te strzały. To jest naprawdę fajna, fajna sytuacja. Tutaj jakaś tragedia się wydarzyła na bank. No bo nie wierzę, żeby sobie ktoś tak powbijał te strzały. Tylko po to, żeby były. Dobra, mkniemy tutaj drogą. Mam nadzieję, że za chwilę kolejna jakąś pozostałości po tragedii. O! Wilk. Występowania wilka. Znalazłem miejsce. Ale na razie szybko biegniemy, tak więc wilk mnie nie dogoni. Zresztą z tego też coś się dowiedziałem. O, występowania rysia. Ale tutaj fajnie to wygląda. O, tutaj górki są już ostre. Konkretne górki są. Tak więc i tu jaskinie mogą być, ale dzisiaj się tym nie będziemy zajmowali. Chcę jak najszybciej dobiec do tej miejscowości, do tej osady. O ty. Czekaj. Oj, oj, czekaj, czekaj. Nie, nie, stój, bo się zagapiłem. Nie mam tego. Nie mam tego. Na dzika jestem cięty, że się tak wyrażę. Teraz tak. Zróbmy sobie set bojowy. Bo ja w ogóle biegnę bez takiego, wiecie, bo wszystko te rzeczy, które drewnia, takie do pracy, no to powrzucałem, natomiast teraz jestem w trybie, powiedzmy, bojowym, tak? To tak, dwójeczka. I jeszcze nóż musi być, żeby w razie gdy dzika upolujemy, to od razu go oskurować. To więc to będzie trójeczka, albo tak sobie zrobimy. I jeszcze koniecznie... Nie wiem, czy te drogie strzały to będziemy wykorzystywać. Dobra, weźmiemy nie zatrute. Dobra, tak więc to. I teraz od razu pyk. Jedynka. Nie. Oj, oj. Oj. Oj, oj, oj. Nie, jest takiego... O, z takiego widoku mogę zapolować. Dobra. <laughs> Atawizmy odpaliły się znowu. <laughs> Nie, mam też babkę, tak więc się za chwilę podleczę. Jak gdyby wiem już teraz, że teoretycznie jeżeli macie duże babki, to ciężko już was... O! Ty, no hurtem tutaj. <laughs> Ale fajny kwik. Nie, no kurczę, autentycznie, normalnie atawizmy się odpalają. Jak mam upolować <laughs> coś takiego? A zwłaszcza dzika, no bo wiecie, pierwszy raz zjechałem... A ja tu chyba... Nikt mnie jeszcze... Nie. Dzik mnie rozwalił, tak? Tak, no wiecie jaka była sytuacja, że miał być już koniec tej serii, bo mnie dzik po prostu rozwalił. Tak więc teraz jak mam okazję wziąć rewanż na dziku, to jak najbardziej, proszę bardzo. Kurczę, mógłbym wziąć jakąś miksturę na...
Na wyzdrowienie, bo za mało tej babki chyba wziąłem. Nie no, bo akurat tutaj mnie zaskoczył ten dzik. No dobra. Teraz trzeba będzie uważać, omijać. Stokrotka coś daje? O, stokrotka też. No ale nie wziąłem za bardzo. Nie, nie gdyby nie miałem w planach, że będę tutaj coś polował tak konkretnie. A tutaj proszę <laughs> bardzo, dwa dziki, więc w sumie spokojnie, dobra. No ale teraz to trzeba będzie jednak uważać, żeby się tutaj na coś nie napatoczyć. Zdecydowanie będziemy uważali. Dobra, dalej biegniemy sobie, żeby po prostu teraz trzeba będzie jednak uważać. Bo ale tutaj już naprawdę są jakieś góry się tutaj tworzą. Tereny są naprawdę dosyć ciekawe, powiem wam. Fajnie to wygląda, dobra. Wow! No tutaj ciekawie, tutaj można by ciekawie polować, szczerze mówiąc. Stanąłby sobie na takiej górce i by strzelał do zwierząt, tylko ich nie ma. Ten jest taki problem, ale tutaj są górki. Jak to fajnie wygląda, powiem wam. Południowe kraje. Tutaj widać, że na mapce widać, że to są góry. Zresztą chyba ta miejscowość, do której... Nie, teraz do Jeziericy idę, bo ona jest położona nad jeziorem. Ale jest później też ostatnia miejscowość, do której chciałbym jeszcze jakoś udać się. To jest Hornica, czyli chory góry, czy coś takiego. Czyli jak gdyby mają te nazwy sens również. Dobra, i tutaj jakieś te jezioro jest. To jest właśnie chyba to jezioro. Teraz tak. Popatrzmy na rozstaju dróg. Czy tutaj coś, jakaś tragedia się nie wydarzyła? Dobra, nie, chyba nie. Dobra, tak więc biegniemy sobie już tędy. A nie, tu wygląda ten tereny elegancko. Tutaj jest dosyć daleko. Dlatego, zobaczcie, ryś, królik. Z tego, co się zorientowałem, na mapce... O, właśnie. Następne winka. A to są duże pieniądze. Co nie? Dobra, więc miód pitny. Miód pitny. Ciekawe, jaki to tam jest ten miód pitny. Butelka po piwie, no to już tutaj... O, i znowu. To jest ciekawy pomysł z tymi... O, strzałami, dobra, pozabierałem sobie. I teraz tak, mkniemy dalej. A, tu już widzę, że stoi, kurczę. A można by... Można... O, ale ryś poszedł jak dzik. <laughs> Ryś poszedł jak dzik. To jest dobry tekst. <laughs> Ryś poszedł jak dzik. Dobra, ale wiecie co? Schowajmy broń. Może to nie być miłe dla nich, że ja tutaj tak podchodzę. O, dobra.
Tak więc tak. Gustawa, Godzimira i Fryderyk. Dobra, zaczniemy od Fryderyka. O, nie no, panie Fryderyku, pan jest wybitnym, widzę tutaj. Tak więc nie no. No, proszę bardzo, tak to jesteś prawdziwym brylantem. Ale asiora. Dobra, pogadamy sobie i wiem, że ty nie trzeba gadać za bardzo.
How is life treating you?
Świetnie, do zobaczenia. I teraz cię przypiszemy od razu. Zarządzanie do jakiegoś... O, Fryderyk. A nie, może... Aha, to nie jest coś takiego, że ustawiane sobie pod względem skilla? Chociaż nie, no... Nie, to chyba alfabetycznie raczej. 24. Modli Boga będzie się pięknie uzupełniała z Fryderykiem. Tak więc nowa para chyba. I chyba od razu tak. Niech mieszkają w tym mieszkaniu. Tak z tym samym, tylko że nie wiem. Wolne miejsce, przypisz dom. I tu już jest ta modli Boga. Ale to jest ten mały domek. Ja ich przeprowadzę później do innego, większego. Dobra, spoko. Mi się wydaje, że to będzie spoko para, bo wiekowo trzeba też. Dobra, tak więc ty tutaj, jak na wiosnę dojdziesz, to mi powiedz, nie? <laughs> Bo będziesz długo szedł.
How can I help you? Goodbye.
21 lat, ale sobie sprawdźmy tak. No mam przynajmniej w dwóch kategoriach. W jakim wieku jesteś? Przepraszam.
How can I help you?
27 lat. Nie mam, kurczę, teraz 27-latka dla ciebie. Ale będę o tobie pamiętał. W kontekście. Albo... Nie wiem, czy ja tutaj przyjdę jeszcze.
Have a good day.
Nie, przyjdę jeszcze, jak będę polował na żubry. Albo... Chociaż nie, tutaj... Nie wiem, czy tutaj będą żubry albo jakieś niedźwiedzie. No ale dobra, na razie to nie wiem, jak z tym wiekiem jest. I tutaj ona jest chyba najstarsza. Ewentualnie z Fryderykiem można by ją ożenić. Ale nie, no to musiałbym jeszcze znaleźć następnego kolesia, który jest równie też... O, co tu jest? A, chatka rybaka chyba. Nieprawdaż? Aha, wiem, coś takiego mogę też stworzyć. Zresztą ja w sumie powinienem tutaj popołowić też troszeczkę. Dobra, tak więc jest elegancko. W tym kontekście, że tu jest ten duży... O, duży magazyn mają. I teraz tak. Widzę, że tam kogoś można coś tam zahandlować. Aha, tu jest karczma.
Greetings, stranger.
Dobra.
No dobra, szybko zahandlujemy.
My wares never disappoint.
Sprzedamy ci tutaj butelka po piwie, butelka na wino, takie rzeczy. Wiesz, tam takie rzeczy mało potrzebne. I teraz tak, solone mięso to nie, ale tutaj zobaczcie, ile to kosztuje. I mówiliście, żebym sprzedawał alkohole, bo one są bardzo drogie. A generalnie to chyba nic za bardzo ten. Moim zdaniem to powinno być coś takiego, że jak się pije alkohol, to nie ma ryzyka zejścia.
Goodbye.
Tak? Bo tak było w średniowieczu, że pijano do wszystkiego alkohole z racji tego, że alkohol dezynfekował na przykład, coś takiego. Tam wody nieprzygotowanej to też nie chcielibyście wypić. Na przykład tak jak ja tam ze stawu czy tam zaciągałem swego czasu, jak się chwaliłem. Dobra, teraz sobie zrobimy coś takiego i biegniemy do Hornicy. F. To się tak zaznacza? O, dobra. No i dobra. Tak więc chyłkiem, chyłkiem unikamy dużych zwierząt, które mogłyby mnie rozszarpać, bo za mało wziąłem sobie... O, wrona tu jest. Za mało sobie wziąłem... no lekarstw, znaczy babki. Jakiś jastrząb jest. Dobra. Fajne tutaj te miejscówki, takie górki są naprawdę. Jeżeli chodzi o jaskinie, to w jaskiniach wydobywane są rudy, ale podaliście mi miejscówkę dokładnie w komentarzu, będę musiał sobie sprawdzić. Wiem nawet, pod którym to komentarzu było, tylko wiem, że to jest na północy. Gdzieś za jakąś miejscowością jest jaskinia i tam trzeba będzie pójść. I to jest w sumie od mojej lokalizacji najbliższa jaskinia. I to może będzie taka sytuacja, którą na wiosnę sobie zrobimy. Zobaczymy, jak ci rolnicy sobie ogarnę. Znaczy, jeszcze nie wiem za bardzo, jak tutaj zautomatyzować pracę na roli, bo ona jednak dużo czasu zajmuje, powiem wam. Bo tam trzeba i nawozić, siać, tam, tak więc to jest czasochłonne. I ostatni dzień jesieni właśnie w sumie potrzebowałem cały dzień, żeby to wszystko ogarnąć, tak? Gdzie tu jest? Hornica jest tutaj, dobra, spoko, biegniemy. Tak więc to będę chciał też na pewno ogarnąć, ale to na wiosnę, bo wiadomo, zimową porą nie ma takich rzeczy do robienia. Jelenia nie będę polował, bo już się ciemno robi i mam nadzieję, że jeszcze do tej hornicy dobiegnę. Taki jest plan. I tam ewentualnie sobie przenocujemy. Będzie gicio. Kaczka i okoń jest tutaj, w tym miejscu, ale nie wiem, gdzie oni są tutaj. A, okoń to pewnie... Ej! I tu jest żubr.
Kurczę, nie mam babki. Nie mam babki. A nie, no generalnie ja wiem, gdzie są żubry. Bo mam żubry jeszcze niedaleko mnie, tak więc nie będzie aż to jakiś problem znaleźć żubry. Znaczy, jeżeli coś odkryjecie tutaj, jakieś stanowisko, gdzie są jakieś zwierzęta, to później i tak na mapie, na filtrach można to znaleźć. Tak więc najważniejsze jest, żeby odkryć te miejscówki, że się tak wyrażę. Teraz tak. Gdzie jest hornica? Tak, pod górkę tędy. O, ale tutaj góra jest niezła. Spociłem się porządnie, podchodząc tutaj, biegnąc tu. No i kurczę. Aj, banzaj! <laughs> Kurczę, zmęczony byłem akurat, jak go atakowałem. Ale kurczę, miałem farta. Po prostu jeleń nie zorientował się, że ja na niego poluję. Nie no, akurat był w tym miejscu i był zblokowany. Nie mógł chyba uciekać, wydaje mi się. Takie wrażenie. No i proszę bardzo. Tak więc tutaj można by upolować żubra. Jeżeli w hornicy znajdę coś, dzięki które... O, proszę bardzo. Jeżeli tam znajdę coś takiego, że można... Chyba jak się bym przespał, to wtedy można by próbować upolować tego żubra, co nie? Bo mam te zatrute strzały. No nie wiem, zobaczymy. Dobra, z takiego, o, tak mi się lepiej. Futro zbieramy, strzał tutaj nie ma. Dobra, i tu jeszcze wreszcie bukłak sobie znalazłem. No i teraz będę mógł wodę sobie tam rzucić. <laughs> Bo byłem przed chwilą właśnie zaciągnąć mułu trochę tam w tam jezielicy. Dobra, wreszcie dobiegałem do tej hornicy. I tutaj pierwsza rzecz, jaką będzie, to szybciutko, szybciutko, bo już widzę, tutaj się ciemno robi, już idą spać. Ale mam nadzieję, że przy ogniskach to jeszcze ktoś zostanie. Dobra, schowajmy narzędzie. Gdzieś, o, jest ognisko, widzę. No dobra, tak więc Tybald. Tybald jest rokującym i chyba go też zaprosimy. Baldwina. Baldwina... Nie wiem, szczerze mówiąc. I Nawoja. Ła! Nawoja, jaka ty jesteś Nawoja! To powiem ci, że jesteś normalnie Nawoja. Może coś nawiniemy razem. Zobaczymy, jaką ty ma... <laughs> Zobaczymy, w jakim wieku jesteś.
How can I help you?
Ej, ty jesteś w moim wieku, Nawoja. Dobra. Tak więc nie no, Nawoja. Aż taki kawał trzeba było iść. I widzisz, dobra, zaraz cię przypiszemy.
19. Ona jest w moim wieku, tak? No to ewentualnie to może być moja przyszła małżonka. A więc spoko. Tylko jeszcze ją przypiszemy do jakiegoś budynku. To ty, Nawoja, Nawoja, tak? Nawoja. Raz. Dostaniesz prosty dom, ale taki, wiesz, duży już ten dom będzie. Dobra. I teraz jeszcze sobie luknę. 25. No, ona jest młoda. Teraz tak. Tybald. Ile ty masz wiosen?
How is life treating you?
Ej. Ej, wiesz co? Ja mam dla ciebie, Tybaldzie drogi, małżonkę już gotową. A przynajmniej. Dobra. Tak więc... Tybaldzie... Dobra. Rekrutacja chyba zakończona. Będę musiał wrócić jeszcze do tamtej miejscowości. Tybald. I teraz tak. Nie do Nawoi, bo Nawoja jest powiedzmy zarezerwowana. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie. Zresztą jeszcze nie wiem, jak tutaj Baldwina się spisuje. Może Baldwina. Dobra. Zobaczmy, jakim wieku jest Baldwina. I czym ona tutaj mogłaby... W kuźni będziesz robiła? No nie wiem.
Hail, friend.
30 lat masz. Wiesz co, Baldwina? Kurczę, nie wiem. Bo teraz mam tamtą 27-latkę dla tego kolesia. Dobra, na razie sobie odpuścimy.
Goodbye.
Dobra, w każdym bądź razie dzisiaj najprawdopodobniej będziemy kończyli ten odcineczek, bo się robi ciemno. To jest jedna rzecz i w sumie bardzo się cieszę, że przebiegłem te wszystkie miejscowości, bo w każdej miejscowości znalazłem jedną osobę co najmniej, a nawet tutaj w tej miejscowości dwie. Tak więc w sumie fajnie. I będę miał wszystkie mieszkania, wszystkie domy już i naprawdę dużo osób będzie już mogło mi teraz pomóc. Dzięki temu ja będę mógł sobie dalej eksplorować i chodzić, a nie tylko cały czas ryć w polu, chociaż akurat to jest przyjemne. Ale w każdym bądź razie mam dużo już tych mieszkań, domków wybudowanych, tak więc fajnie będzie można je zasiedlić. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeżeli tak, to oczywiście proszę o łapkę w górę i zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam, Anton.